Siła, odporność, trucizna i spowolnienie jest to parę z wielu run na trybie box P V P. Żeby je zdobyć, potrzebujesz aż sto fragmentów kosmosu, które możesz odebrać za spędzony czas, zabójstwa, czy po prostu kupić na stronie internetowej. Mi udało się zdobyć ich aż dwa tysiące sztuk. Czy było warto tyle grać? Czy udało mi się odblokować wszystkie runy? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. W tym filmie robię losowanie na rapy boxa, czyli o skrzynkę o wartości trzydziestu złotych dla trzech losowych widzów. Żeby wziąć udział, musisz zostawić suba, lajka w komentarzu, napisać swój nick, na którym grasz na serwerze rapy kropka p l. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Plan, widzowie, jest naprawdę ambitny dzisiaj, mianowicie robimy coś niesamowitego, mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, albo zapytacie pewnie, co robimy. No oczywiście wbijamy runy na maksa. E, jak widzicie, aktualnie mam prawie wszystko na trzeci poziom, oprócz trucizny, która jest tak naprawdę najtańszą runą i mógłbym sobie to kupić, no ale by nie było emocji. Dzisiaj robimy losowanie, bo mam miliard kasy na koncie, przez to ten miliard wydam po prostu na fragmenty kosmosu, które wydamy na losowanie. Jak widzicie, mam już troszeczkę tych fragmentów, bo jest to tam dokładnie sześć siedem staków, no więc to i tak nie jest dużo, w sensie jest dużo ogólnie, bo jeden taki fragment kosztuje milion kasy, no ale dzisiaj całą swoją kasę wydam właśnie na te fragmenty. Dodatkowo, no tak jak powiedziałem na wstępie, losowanie stu milionów tutaj na rapach, więc no sub, like, w komentarzu swój nick z Minecrafta. Wiadomo, na rynek wchodzimy i na rynku szukamy takich y, staków, gdzie jest, o, tutaj na przykład stack za sześćdziesiąt cztery miliony. Biorę od razu y, wszystkie, bo dlaczego by nie, oczywiście. Kolejny za sześćdziesiąt cztery miliony, no troszeczkę to boli, nie będę ukrywał, ale mam nadzieję, że uda mi się zrobić to, co chcę, no bo oczywiście zależy mi tylko i wyłącznie na jednej rzeczy, którą jest wbicie perka siły, runy siły na maksa, no bo e, siła jest najważniejsza, a jedna runa, która mi może wypaść, kosztuje dwieście pięćdziesiąt milionów, dosłownie jedna książka runy dwieście pięćdziesiąt milionów, więc no jeśli wypadnie mi parę takich run siły, no to nawet jest szansa, że ten cały opening się w jakimś tam stopniu zwróci, więc no oczywiście trzymajcie kciuki, że tak mi się uda to zrobić. Kolejny stack, kolejne sześćdziesiąt cztery miliony poszły, po prostu tak o, no i widzę, że już tutaj powoli brakuje, no tutaj jest poniżej miliona za sztukę, no to bierzemy, no bo właśnie chciałem się trzymać tej ceny, wiecie, milion za sztukę, nie więcej, nie mniej, no bo wiadomo, mógłbym na przykład kupić sobie tutaj, ale za sześćdziesiąt pięć jest, sześćdziesiąt pięć i pół i powiecie, o kamperr, to jest tylko półtora miliona różnicy, tak, tak tylko wam się wydaje, mianowicie przy dużej ilości takiej, jakie kupuję, takie półtora miliona naprawdę robi różnicę, a chciałbym po prostu, no i tak szczerze przepłacam na tym, bo jak sobie dacie e, fragmenty od najtańszych, to jeden fragment kosztuje dziewięćset koła, a ja je skupuję po milionie, no ale robię to tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym kupić je w dużych ilościach, żeby zaoszczędzić czasu, ale widzę, że już tutaj z rynku wykupiłem wszystko, co jest, więc no teraz tylko i wyłącznie muszę pisać na czacie, że kupię sześćdziesiąt cztery fragmentów za sześćdziesiąt cztery miliony. To jest dobra cena, bo na moim koncie zostało jeszcze sześćset sześćdziesiąt cztery miliony, czyli kupię no ponad po prostu yy, ich dużo, w sensie no sześćset sztuk, czyli sześć losowań to będzie. Ej, no to naprawdę bardzo dużo tego wyjdzie mi, więc ja sobie jeszcze odłożę tutaj, nie wiem, ten shulker mam pełny, ten shulker mam jakoś tam pusty, więc sobie odkładam itemy, żeby jak najwięcej mieć pustego ekwipunku, żeby to wszystko na tych fragmentach było. No i widzowie, naprawdę, no w Ender Mam dwie runy siły, więc tak naprawdę potrzebuję tylko dwóch run, żeby wbić to na maksa. No to może być ciekawe. Dobra widzowie, już się udało troszeczkę kupić czterysta milionów na moim koncie, więc kasa zeszła niesamowicie. Byłem w topce najbogatszych osób na serwerze, a teraz mam czterysta milionów. Nieźle, no ale jak widzicie, tych fragmentów troszeczkę już jest. Patrząc na to, że złotówkę kosztują dwa fragmenty, to zaraz jak to wykupię wszystko za tą całą kasę, jaką mam, podliczę, ile by mnie to kosztowało jakby w złotówkach, bo to też jest ciekawe, wydaje mi się, że z pół tysiąca złotych, no to takie minimum, serio. Więc no tym bardziej po prostu zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, widzowie, bo no poświęcam się niesamowicie. A jest jeszcze szansa, że ja nawet nie dropnę ani jednej runy yy, siły. Bardziej mi się opłacało kupić te runy na rynku, ale to chodzi nie o te runy, nie chodzi o to wszystko, że ja to wbiję. Tu chodzi, widzowie, o emocje. Po prostu tutaj za milion sztuka bierzemy czterdzieści cztery, trzysta pięćdziesiąt milionów na moim koncie, więc jeszcze trzysta pięćdziesiąt sztuk tego, tych fragmentów po prostu kupimy. Ale tutaj pisałem na czacie, że kupię milion za sztukę, a tutaj, no, żeby było jeszcze drożej troszeczkę, nie? No to ja takich nie kupuję. Ma być milion od sztuki, takiej ceny się trzymam. Już naprawdę bardzo udało się tego kupić. No kurde, serio, jak nie wypadnie nawet jedna runa siły, to będę po prostu płakał w poduszkę. Dobra, tutaj widzę, że w mniejszych ilościach jest normalnie milion od sztuki, więc też sobie weźmiemy, tylko no mi zależy na czasie. Chciałem to szybko pokupować, kurde, nie chce mi się pisać o tych ludzi, żeby to taniej posprzedawali, bo na pewno by sprzedali taniej, bo oni to trzymają już, kurde, dwanaście godzin po prostu i nikt tego nie bierze. Dobra, zostało mi trzydzieści pięć milionów, widzowie, no i dobra, przepłacę, bo chcę już mieć tak, wiecie, że niby zero. Tutaj widzę, że jest, nie wiem, trzydzieści dwie sztuki za trzydzieści trzy miliony, biorę to, no i mamy dwa miliony na koncie i podsumowanie jest takie, że mamy tyle fragmentów kosmosu, jest to ogromny wynik po prostu. Yy, ile to jest? To jest dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć staków fragmentów kosmosu, czyli to jest tysiąc sześćset yy, po prostu fragmentów, plus jeszcze trzydzieści osiem, yy, tysiąc sześćset trzydzieści osiem, ogromne losowanie, szesnaście razy chyba losować mogę, niesamowity wynik. Dodatkowo, tak jak mówiłem, złotówkę kosztują dwa takie fragmenty, więc dzielimy sobie to e, przez dwa, no jest to, widzowie, losowanie o kwocie osiemset dziewiętnaście złotych, tak jakby to teoretycznie kosztowało za e, P L N-y, więc tym bardziej wydaje mi się, że no to jest chore. Szybko ktoś tego nie pobije, widzowie, lecimy z losowaniem tych run. Ja sobie tylko zrobię screena szybkiego na pamiątkę, bo wydaje mi się, że już nigdy nie będę miał tylu fragmentów. No i widzowie, zaczynamy, nie? No jak macie łapkę zostawioną, no to na pewno mogę liczyć na to, że dużo fragmentów po prostu run siły pójdzie. Pierwsze losowanie to jest taka animacja, dopiero potem będę robił podsumowanie. Lecimy, e, co to będzie? Runa Lifesteal chyba, oj, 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 najsłabsza chyba, jedna z najsłabszych run, ale nie poddajemy się, widzowie, no bo jeszcze piętnaście losowań przed nami. Najważniejsze jest to, żeby wypadły takie trzy runy siły. Proszę, runę siły, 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 nic innego. I mamy, widzowie, ja pierdzielę, kolejną runę Lifesteal. Szczerze, e, jest to tragiczny poziom, bo no lifesteal mam nawet na maksa wbitego, więc no ja Boże, już szczerze, już się troszeczkę martwię, nie? Lecimy z kolejnym losowaniem. Runa siły, tylko runa siły mnie interesuje, może jeszcze odporności. E, jest, nie, trucizny, kurde. Trucizny mam na poziom, który? Mam na poziom drugi, więc to będziemy musieli być to najtańsze, widzowie, runy jakie może. Dobra, C H cztery jest pechowym C H, zmieniamy channel na piąteczkę i lecimy dalej. Losowanie run, proszę. E, runa siły, niech wypadną chociaż dwie, no bo ja chcę mieć tego perka na maksa wbitego. Jak się okaże, że ja nie wbiję tego perka na maksa, to naprawdę tragedia. Lifesteal poziom Trzeci, nie? O Jezu, o Jezu, widzowie, to nie jest mój dzień. Ja już to widzę, że to nie jest mój dzień. Jak tutaj, nie wiem, odporności niech chociaż wypadnie, niech mi się to zwróci w jakimś tam stopniu. I mamy, nie, czwarta runa lifesteal. Nie, dobra, ej, szczerze, szczerze, widzowie, ja jestem już załamany, tak naprawdę. Takimi klikami wydałem sobie pięćset milionów, po prostu pół miliarda, co jest ogromną kwotą, jak na ten serwer. O kurczę, to nawet chyba kosztowało dwieście pięćdziesiąt złotych mnie, rozumiecie to? Nieźle, nie, jak nie, proszę, dwie runy siły, ja byłem przygotowany na to, że mi pięć run siły wypadnie, a ja już tu widzę, że będzie naprawdę problem. Runa spowolnienia, kolejna runa, która jest po prostu nic nie warta, to są naj... no nic nie warte runy. O Jezu, ale to jest wstyd, ale to jest, widzowie, tragedia. Losowanie, nie? No dwie runy siły niech mi wypadną chociaż. Kurde, ej, szczerze, szczerze, jestem załamany i mamy, mamy, widzowie, runa siły, pierwsza runa siły, dwieście pięćdziesiąt milionów, taka. Wydaje mi się, że nawet może być troszeczkę droższa, tak szczerze. Teraz, aktualnie, runa siły najtańsza na rynku kosztuje dwieście osiemdziesiąt osiem milionów, to jest najtaniej, więc kurde, jestem zadowolony, ale potrzebuję jeszcze jednej tej runy, więc za te fra- fragmenty, no niech jeszcze jedna pójdzie, runka. Jednak nie mam takiego wielkiego pecha, ale wiem, że jeszcze jedna runa wypadnie, no na sto procent musi wypaść i mamy tutaj runę życia. O kurczę, tego się nie spodziewałem. No aktualnie, widzowie, no jest to po prostu tragedia, tragedia, nie ma tutaj inaczej jak to powiedzieć. Kurczę, dobra, błagam. Jeszcze jedna runa siły, bo chciałem mieć te perki na maksa już bite i mamy, widzowie, runę spowolnienia kolejną. O kurczę, niech chociaż odporności nam wypadnie czy coś. Ile tutaj jest losowań? sto sztuk kosztuje jedno losowanie, no uznajmy, że raz, dwa, trzy, cztery, no z pięć losowań jeszcze mamy, więc proszę, z, z ciągu tych pięciu losowań niech jedna runa siły jeszcze wypadnie. Dziwne jest to, że nawet nie ma jednej runy odporności, widzowie. Nie wiem, kolejna trucizny, dobra, zmiana C H, lecimy na C H jeden. Yy, bardzo dziwne, ani jedna odporności. Lecimy dalej, błagam. Czy to będzie runa siły teraz? Nie, nie, nie. Dobra, szczerze, jest tragedia, jest tragedia. Mamy runę lifesteala, piątą, pięć run lifesteala mi wypadło, nie? Wy, wy to rozumiecie? Szczerze, <laughs> jestem załamany. Jak ja bym za to miał zapłacić osiemset złotych, to bym chyba zesko- zeskoczył z dywanu. G T A pięć, oczywiście, dobra, lecimy dalej. Yy, runa siły tutaj była pokazana, czy wypadnie runa siły? Nie, jest to runa spowolnienia. O ja pierdzielę. Dobra, kolejne losowanie i cóż tutaj będzie, widzowie? Runa lifesteala, runa życia kolejna. Ich potrzebujemy też cztery na to, żeby tutaj coś było ulepszone. No i co? To jest ostatnie losowanie, mi się wydaje. Nie, będzie jeszcze jedno, przedostatnie losowanie. Tutaj dużo run siły, bardzo dużo run siły było pokazanych. I co tu mamy? Runa odporności, widzowie, pierwsza runa odporności. Ona jest droga nawet, bo ona tam ze sto milionów na pewno kosztuje, więc może ja posprzedaję te wszystkie runy i jakimś cudem uda mi się kupić, bo ja potrzebuję naprawdę czterech run siły. Proszę, ostatnia, oby to była runa, yy, oczywiście siłki. No i co tutaj mamy? Odporności czy trucizny? Lifesteala, szósta, szósta lifesteala, ja pierdzielę. Nawet nie mamy trucizny, żeby wbić na maksa, widzowie, bo yy, jak to sytuacja wygląda? Spowolnienia mamy poziom maksymalny, odkładamy sobie ją, będzie trzeba to sprzedać, nie wiem po ile to można w ogóle sprzedawać. Runa odporności też mamy na maksa, więc ją sobie sprzedamy. Ona jest całkiem droga, więc nie jest źle. Runa siły odkładana jest tutaj. Run życia nie mamy, potrzebujemy czterech sztuk, żeby wbić na maksymalny poziom, więc troszeczkę y, dużo. Ja, widzowie, mam tutaj w Ender Jeszcze dwie siły, więc sobie to odkładam. Tutaj mam spowolnienia, więc tą spowolnienia też sobie sprzedamy oczywiście. Ich nie potrzebujemy. E, siły życia mi są potrzebne. Trucizny. Potrzebuję jednej trucizny, żeby mieć na maksa, więc też odkładamy. No i lifesteala mamy na maksa sześć sztuk, aż też biorę się za wystawianie. No i widzowie, to trzeba sprzedać. No i lecimy jakoś, kurde, będzie trzeba kupić, kurczę, no najtaniej tą runę siły, nie? No ile odporności? sto siedemdziesiąt milionów jakaś? No ej, sto siedemdziesiąt milionów najtańsza runa siły. To szczerze nawet nie jest aż tak źle. Wystawimy sobie ją, widzowie, za sto pięćdziesiąt milionów. Może zejdzie. Byłoby naprawdę bardzo przyjemnie. Lifesteal, nawet nie chcę myśleć, ile kosztuje. Obstawiam, że runa lifesteal kosztuje dwadzieścia milionów, tak szczerze. Nie, spowolnienia kosztuje dziewiętnaście i nikt jej nie bierze. Spoko. piętnaście milionów kosztuje spowolnienia i nikt jej nie bierze. czternaście. Okej, czternaście milionów kosztuje najtańsza spowolnienia, a runa lifesteala niestety żadnej nie widzę na rynku. A chciałbym bardzo zobaczyć. Trucizny kosztuje dwadzieścia milionów i nikt jej nie bierze. Ej, bardzo, bardzo mało run jest tych, yy, kurczę, z tego co widzę. Ale dobra, wystawiam te spowolnienia, kurczę, nie wiem, po trzynaście milionów, bo no nie wiem, ja, po ile mogę to sprzedawać. Tym bardziej, że ja nie chcę ich widzieć po prostu. Niech mi znikną z oczu, bo no jestem załamany. No naprawdę, opening za osiemset złotych, a tu coś takiego wyszło. Przyznajcie, że można się zdenerwować. No i na szczęście się, widzowie, udało. Sprzedałem wszystko i mam trzysta dwadzieścia milionów, przez co no kupujemy runę siły. Troszeczkę przepłacam w tym momencie, bo runa siły, widzowie, najtańsza na rynku jest za dwieście osiemdziesiąt osiem milionów i ona po tyle, kurde, nie chodzi. No jak widzicie, nawet nie schodzi za bardzo, bo ona kosztuje jakieś dwieście pięćdziesiąt bardziej bym powiedział. No ale no trudno, widzowie, robię to tylko i wyłącznie po to, żeby w tym momencie zrobić to, co chciałem od samego początku i na to myślałem, że to będzie formalność po prostu przy tym openingu. Niestety lekko się zawiodłem, ale no klikam, klikam, widzowie, i runa siły została wbita na maksa, została mi runa trucizny i runa życia. Dwie sztuki run życia potrzebuję, żeby mieć na maksa. E, trucizny jest taniutką runą, więc raczej mam nadzieję, że może jakoś za te trzydzieści milionów, które mam na koncie, dałoby radę ją sobie kupić. Wydaje mi się, że kurczę, niestety nie, chociaż nie, no jest dwadzieścia milionów, dobra, biorę ją. E, wiem, że nawet to się nie opłaca, ale klikam, mamy wbitą na maksa runę trucizny, więc w sumie zostało, widzowie, tylko i wyłącznie ta runa życia i z tego co widzę, najtańsza runa życia jest wystawiona, kurczę, bardzo drogo. No niestety nawet jej nie ma jakoś, tak myślałem, że za te dwadzieścia siedem milionów, które mam na koncie, uda mi się kupić jakąś, ale najtańsza trzydzieści pięć milionów kosztuje. Kurczę, szkoda, szkoda, dwie są po trzydzieści pięć milionów, więc bardzo dużo mi brakuje do tego, żeby to zrobić, ale uda mi się to na pewno. Dobra, udało się coś uzbierać, widzowie, i kupujemy to, co chciałem po prostu już kupić. Dajemy sobie tutaj rynek od najdroższych, schodzimy na dół, no i za trzydzieści pięć i pół miliona, widzowie, robię głupotę, mianowicie kupuję runę życia, ale jest ona mi potrzebna tylko i wyłącznie do tego, żeby sobie ją ładnie tutaj wziąć, kliknąć prawym i mamy, widzowie, wbite wszystkie możliwe runy na poziom maksymalny na boxpvp na serwerze rapy kropka p l, więc aktualnie powiem tak, nie mam co robić, mam wszystko wbite na maksa jak się da, mam y, seta na maksa wbitego, mieczyk na maksa, w sumie nie, mam, mogę jeszcze nożyce na trzydziestkę wbić, więc w sumie to jest aktualny cel.